Zaczynamy gierę. No. O co tu chodzi po pierwsze? A no w dzisiejszym odcinku będziemy się bić. Tak, bić. Dokładnie. Będziemy się bić. Bić się z drugą ekipą. Więc ja miałem taki kiedyś pomysł. Dlaczego nie mogę się u siebie? Bo wtedy będę u siebie się rodził. A sam swoje będę niszczył, więc dzisiaj tak gramy właśnie. No, patrzcie, jakie są lagi. Ło. Albo jednak nie są. Jak stąd wylecieć? No, no dobra, wyleciałem. O, aż se zepsułem. Nieźle. O, chata jakaś. O nie, ktoś tu jest? Nie z mojej ekipy? Ej, nie no. Zabiera mi. Nie no, ja se tu. Nie no, specjalnie ja se brałem samolot, a ten mi go zniszczył. Ja nie wierzę. Trzeba swój zniszczyć. To trzeba zniszczyć. Nie będzie. No, nie będę nic tu brał. A macie. O, inna. Ekipa. Gdzie moja ekipa? O, o, mój statek sobie popłynął. Nie, nawet czy to stąd. Proszę, żeby się dało. Please. Nie no, nie da się. Muszę umrzeć. Niestety. Przepraszam, widzów. No, to nieźle. Jak można grać? Oczywiście, z padaniem. To najlepsza gra. Mówię wam. Nie no. Nas. Nie no, to ich musieli. A kiedy mnie będą mogli?
Hej, panu ładny, pany, pa, pany, a. O, ale fajny helikopter. Nie, bo jak to odlecieć. Szybko odlatujemy. Jest! Odlatuje. Zawracamy i strzelamy. Pu, pu, pu. O nie, reklama. A, nie mam miejsca. Mnie to nie obchodzi. Jak zawsze. Nie, nie mogę skręcać. Da, wysiadamy.